Witam was bardzo państwa serdecznie. Pewnie zauważyliście, że Eleven ostatnio wypuścił materiał pod tytułem 15 minut kastracji na Microsoft Windows. Powinien napisać Microsoft Windows, więc także no chcę wyrazić opinię na ten temat i tak dalej, co sądzę o tym filmie. Po pierwsze, on jest zajebisty. Po drugie, tam padały absolutne puenty, jeżeli chodzi o to, co Eleven omawiał na tym filmie i tak dalej. I ogólnie Microsoft jest samo w sobie śmieszne, bo ponieważ nic kurwa nie potrafią, a jedynym ostatnim dobrym systemem, jaki wyszedł, to Windows 10. Dobra, przesadzam, bo może Windows 7, ale dziesiątka była znośna. Pa jakie kurwa bąk. Ja pierdolę, ty. Widzicie to kurwa? Jeszcze takie fajne kolory tu są na aparacie, takie zajebiste. Bardzo fajne. I kurwa śmietnik. O czym ja to tam kurwa mówiłem? A, że w tym filmie padały bardzo fajne puenty i bardzo fajne fakty. Szczególnie mnie rozjebał to, że notatnik nie chciał działać, albo menu start w ogóle nie chciał działać, kurwa.
Ja pierdolę.
No, ogólnie śmieszna sytuacja i tak dalej, po prostu Windows 11 sam się stacza na dno i tak dalej, tak samo jak jego właściciel, czyli Microsoft. Microsoft. Jeszcze 2 minuty filmu zostało mi na pierdolenie, bo ponieważ moja kochana przezajebista Nokia po prostu ma mało pamięci, więc także musicie sobie niestety jakoś poradzić w tej sytuacji. No i cóż, no ja podjąłem sam decyzję, czy przerzucić się na Windowsa 11 z Windowsa 10, chociaż miałem Windows 10 IoT LTSC 2021 21H2, ale postanowiłem, że przetestuję Linuxa. Miało być to tylko jedynie miesiąc, później się wraca na Windowsa, no ale wiadomo jak się to skończyło, przerzuciłem się na Linuxa całkowicie i od pół roku go używam, więc także po prostu czuję się bardziej zajebisty. A jedynie mogę opisać na razie moje pierwsze wrażenia z Linuxem, bo ja planuję ogólnie zrobić film o Linuxie na głównym kanale, więc także zapraszam do jego subskrybowania. Jakby powiedzieć ogólną recenzję i tak dalej. W ogóle film o Linuxie, kurwa, jebać to. Ale ogólnie moje pierwsze wrażenia były takie, że po prostu Linux po prostu działa. Co prawda nie działają gry multiplayer, które używają anty-cheatów, ale ja nie jestem tego typu gracz, więc także jebać. Dobra kurwa, bo mi zostało 45 sekund nagrywania. No ogólnie Linux jest zajebisty, po prostu jebać Windowsa, jebać Microsoft, jebać Microsoft, jebać kurwa całą tą korporację, więc także nara kurwa.